To nie jest tak, że jestem antyukraiński. To, to nie jest tak. Nawet dałem szansę Ukraińcom, ale zobaczcie odpowiednik naszego ministra spraw zagranicznych. E, odpowiada na kampusie na pytanie dziewczyny o sprawę Wołynia. Przypomnę, że niektórzy ministrowie rządu ukraińskiego mówią o tym, że zginęło tam, zamordowano Polaków około pięciuset tysięcy, a nawet jeden rypnął sześćset. Nasze dane podają od stu dwudziestu do dwustu tysięcy. Niezwykle, nie, to nie były zwykłe morderstwa, to było pastwienie się nad Polakami. I on przyrównuje te dwieście tysięcy, proszę Państwa, czy tam trzysta tysięcy nawet zamordowanych dzieci, kobiet i starców do akcji Wisła. Bo akcja Wisła dotyczyła Łemków, a nie Ukraińców. To jest po pierwsze, nigdy Bieszczady nie były ukraińskie. Naprawdę, po okazaniu takiego serca przez Polaków dla Ukraińców, takie teksty są po prostu zniewagą. Posłuchajcie.
Jesteśmy w Olsztynie.
Uh, it's very calm and, and nice.
To jest piękne miasto, piękny region.
Are you aware of the Wisla operation and the role of Olsztyn in it?
Spokojne. Czy zdaje sobie pani z operacji Wisła i z roli Olsztyna w tej operacji?
If I may ask you, sorry. Yes, you are aware. So you know what Wisla operation was about.
Tak, zdaje sobie pani sprawę, czym była operacja Wisła.
Yes, and you know that all of these Ukrainians were forcibly moved from uh, Ukrainian territories here to, to, to in, uh, among other parts in Poland, to, to Olsztyn.
I wie pani, że ci wszyscy Ukraińcy zostali przymusowo wygnani z terytoriów ukraińskich, żeby zamieszkać tutaj, między innymi w Olsztynie.
But I'm not talking about it.
Ale nie mówię o tym.
If we start digging in, in history, we politicians, we will have a completely different uh, uh, quality of, of the conversation.
Gdybyśmy dzisiaj zaczęli grzebać w historii, to jakość rozmowy byłaby zupełnie inna.
And we can go down in history and start recalling all the bad things Poles did to Ukrainians and Ukrainians did to Poles.
I moglibyśmy pójść bardzo głęboko w historię i wypominać sobie te złe rzeczy, które Polacy uczynili Ukraińcom i Ukraińcy Polakom.
So why don't we leave it to historians? You mentioned excavations. We actually have uh, nothing.
Mówi pani o ekshumacjach.
We, we had this conversation with Radek, and uh, we don't have a problem with uh, uh, the continuation of excavations.
Rozmawialiśmy na temat ekshumacji na Wołyniu z Radkiem. Nie mamy problemu z kontynuacją ekshumacji.
We have our request to the Poland, to the Polish authorities to request the memory of, of, of Ukrainians, and we will be moving forward on this track in a mutually respectful, reciprocal way.
Mamy tylko taki wniosek do rządów, rządów w Polsce, żeby też upamiętniać Ukraińców.
If we allow passions to dominate this relationship, we will end up where the, your previous colleague uh, was warning us about.
Chcemy, żeby to było dwustronne. A jeżeli nasza relacja miałaby być zdominowana przez emocje, no to znaleźlibyśmy się w takim miejscu, w którym Rosja by wygrywała.
We will be uh, torn apart by the Russians. In many cases, some provocations against Polish uh, historical sites and Ukrainian, they, there are pro-Russian, there are Russian security services behind it.
Są prowokacje. Są prowokacje właśnie w obszarze historii,
So let's not get manipulated by it. Let's leave, let's respect history, but let's leave uh, history to historians and future to us, and most importantly, you.
które są organizowane przez Rosję. Więc myślę, że zostawmy historię historykom.